Dzień dobry internet, z tej strony Wujo, Wujo Kelesch, to kolejny odcinek, gdzie craftujemy nasze czapki. Tak to był kurczak, no ale wynocha kurczaki. Dzisiaj mamy coś, co widzieliście przed chwilą, ja to robię nawet minutę po tym, nawet nie całą. Tylko po sprawdzeniu ceny wysportowanego kibica warty jedną czapkę, yeah! Ale no cóż, y, odznaka Awesomenauty, wysportowany kibic, dwa najgorsze przedmioty, jakie chyba dostałem jak na razie, ale boję się, że teraz będzie gorzej i... No, odznaka Hitmana, no... Już ładniejsza od odznaki Awesomenauty, ale... Po co mi odznaka? <laughs> No nie no, no ludzie, no, czy, czy, czy ja dostaję całe przedmioty cały czas, które mogły być oryginalne, nie wiem. Żebym wolał tego wysportowanego kibica teraz mieć. Patrzcie, jaki możemy stworzyć dobry set, patrzcie, jaki możemy być poważani na serwerze z tymi przedmiotami, wow. Wszyscy, wszyscy normalnie na nas się patrzą, wszyscy teraz normalnie się na nas patrzą jak na... Nie, dobra, to jest... Do tej czapki to zaczęło pasować, yeah. O, wszyscy się teraz na nas patrzą, jakbyśmy byli świetnymi graczami, wow. I mamy leczenie od każdego medyka, ale zajebiście, nie no. I to jest allclass, no. To jest, mam jakąś plagę, no, że co chwilę mi da jakiegoś shitowego allclassa, no to jest straszne, no ludzie, no shitowe allclassy są teraz wszędzie, no. Nie, naprawdę, to jest przerażające, że wszędzie się teraz dostaje jakiegoś shitowego allclassa, a jak nie dostajesz shitowego allclassa, to dostajesz e, multi, multi przedmiot. Wow. W ogóle czemu ja to stąd tutaj sobie wyjąłem? Ć. Dostajesz, nie wiem, to też jest allclassowe, ale to jeszcze ma genezę allclassową, a nie, że nagle się ostatnio dowiedziałem, że e, gdzie ja to mam. W ogóle, wow, mam dużo tego. Ale się dowiedziałem, że oto coś jest allclassowe. Wow, zrobili na Demomana, nawet nie wiem kiedy. Może było zawsze allclassowe, ale zawsze mi się dawało, że to było tylko na Pyro i teraz zmieniłem mój punkt widzenia na to. I nie jest śmiesznie, więc ja się z wami pożegnam. Tutaj był wujo, wow, mogę zobaczyć, jakby to wyglądało pomalowane. Powiedzcie mi tylko, gdzie się coś zmienia? O, już widzę! Złote elementy, aha! Na Demomanie to lepiej widać, wow. O, ty nawet nie wiedziałem, że mogę sobie zobaczyć, jak coś wygląda pomalowane, więc ja się z wami pożegnam. Hej!